Siemanko, z tej strony Wiktornex, a dzisiaj kolejny odcinek, dzisiaj odcinek z iBarti. On się nie przywita i lecimy. O, powiem wam, że masakra. Bo ile my nie graliśmy w Rocket League'a?
Nie wiem.
Z osiem miesięcy? sześć? Z pół roku co najmniej. Z pół roku co najmniej. I we wszystkich trzech meczach nie wygraliśmy ani razu. Ale życia. Dobra. O, teraz jesteśmy pomarańczową drużyną.
Strzeliśmy trzy bramki do
Trzy bramki tylko strzeliliśmy w ciągu trzech meczy. Ale to zepsułem. Dobra. Oj, oj, oj. Musisz to bronić. Broń to! Barty, twoja powinność.
Nie muszę.
Co oni robią?
Nie muszę, oni sami się obronią.
No. Gol, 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 gol.
No co jest?
Dobra, wybiję mi tą piłkę.
Dobra, dobra, graj, graj, graj.
Dobra, tutaj. Czemu ja cały czas myślę, że skok to spacja? <laughs> Jak to wyglądało? Oni sobie sami wbijają tą bramkę, pa. Oni nie wiedzą, co zrobić. Gol.
Dawaj, dawaj, dawaj. Gol.
<laughs>
Gol. Gol. Proszę cię. Nie wierzę. Co tam się stało?
Nie, nie pytaj. Nie pytaj, czemu ja jestem upośledzony. <laughs> Nie pytaj, czemu oni nie umieją trafić.
Dawaj, dawaj. Sam jesteś, sam jesteś. Co ty robisz?
Nie mam sprintu. Nie miałem sprintu.
Co tam się stało?
Nie pytaj. <laughs> Uważaj. No i dupa. Czemu nie stoisz na bramce? Co ty tam robiłeś?
Co?
Co ty tam robiłeś za masło lateksowe rzeczy?
Zbierałem dopalacze.
<laughs> Ty skoczył w ogóle wyjebany.
No bo zobacz, to leciało w słupek, a potem zmienił kierunek.
A, no, a tam. Dobra, lecimy do tej piłki. Musimy im strzelić. Oni są za słabi. Oni są za słabi. Dobra, jest.
Dobrze, dobrze.
Gdzie jest piłka? A, nie, nie, nie trafił.
Nie wybił, nie wybił, lecisz po to.
Jest?
Dawaj, dawaj.
Dupa! No nie mogę się ruszyć! Ja naciskam, naciskam W, a się ruszyć nie mogłem. Dwa dopalacze właśnie pominąłem, super.
O nie.
Pięknie!
A, frajer.
To zrobiłeś dobrze. To zrobiłeś dobrze, <laughs> wszystko inne źle.
<laughs> Co on robi z tą piłką? On kiwa piłkę.
<laughs> Słyszysz?
Dobrze, dobrze.
Ustawiłem sobie dzwonek w G T A, <laughs> nie wiem, czy to słyszysz.
O, słyszę, słyszę.
Ty, ty, ty. Nie, wypierdala jakiś numer. Niby nie spam, ale spam zapewne. Czemu muzykę? Nie wiem czemu, ale...
Obroń to proszę.
Pięknie. Sorry.
Nice, nice. Ja biegnę, ja biegnę.
Dawaj, dawaj, dawaj! Pusta bramka, pusta bramka! Nikt nie, nikt nie jedzie, nikt nie jedzie. O dobra, jedzie, jedzie, uważaj. Ja tak się patrzę z boku i tak sobie myślę.
No w ostatniej sekundy się zjebał.
No, zajebiście. Aha.
Oj.
<laughs> Po prostu we mnie wie. Myślałem, że to ty we mnie wjechałeś. O kurde, żyję.
Żyjesz, żyjesz. Graj, graj.
Wywaliłem go w powietrze, czekaj. Potrzebuję nitra. Dobra, tutaj zdobędę. No a tam. Ale gramy kurwa chujowo, masakra. Na takich jeszcze debili, co nie umieją trafić w bramkę.
Spokojnie, spokojnie.
No patrz.
Do odrobienia.
Wow. Do, do odrobienia, tylko... Kiedy my to odrobimy?
Problem jest taki, że nie mamy...
Dwie i pół minuty. Mm.
No i dupa. Mi się wydaje, że to, to już jest przegrana typowa. Dobra, jadę ich zniszczyć.
Nie no, spokojnie, nie grałem jakoś specjalnie.
Nie grają za dobrze, ale my gramy jeszcze gorzej.
To my gramy jakoś specjalnie tylko.
<laughs> My gramy jeszcze gorzej. Zacznijmy od tego. No co ty, Bartek, robisz? Czemu wy to nie umiecie trafić? Dobra.
Patrz, patrz na to, patrz na to, jak ugrałem. Leci, leci.
Oj, on jeszcze ma nitro? Skąd on ma nitro? Przecież on biegł za tobą.
No trzyma całą grę tu nitro. No taki moment właśnie.
Ja pierdolę.
Ło!
Gol.
Dawaj, dawaj.
Pięknie.
Dobrze.
Asystę miałem.
Ograni, ograni.
Ograni, dobra, mamy to. Trochę chujowy ten gol, bo na pustą bramkę, ale to nic.
<laughs> Dwóch polecieli.
<laughs> No, pada to. Jak mnie wywaliło w powietrze. Dobra, ja jadę po piłkę.
Dobra, leci, leci.
Zostań po piłkę, zostań po piłkę. Jakby leciała. Ajaj.
No leci, leci, leci.
Ta piłka się jakoś dziwnie odbija.
Nie zrobię nic z tym, nie zrobię. Dawaj, dawaj.
Siema, co to było? <laughs> My dwaj nie umiemy w tą piłkę.
<laughs> Nie, na trzech nie trafiło.
<laughs> Trzech.
Co wy robicie? Dawaj, dawaj, proszę.
Dobra, tra... No ale on... Czemu on jest taki szybki?
A nie mogę.
On nawet nie używając nitro jest szybszy ode mnie. No koleś! Czemu on jeździ tylko do przodu? Ej, patrz, nie mogę jechać, bo koleś do przodu cały czas jedzie. Wybij to. Dobrze. Źle. No Bartek!
Co jest?
Co ty robisz?
Idź ode mnie.
Co tu się stanęło?
Aha, ja strzela gola już.
Co tu się stanęło? Czemu my... Najpierw się zablokowałem o tego typa. Co...
Nie wiem. Ja wjeżdżałem w ciebie, ty we mnie.
Zablokowałem się... Ej, zablokowałem się o tego typa, co tutaj jest i teraz się zablokowałem o ciebie. Ja nie mam powodu... Ja nie mam pojęcia czemu. Jedź, jedziesz, jedziesz, ja zostaję. A tam.
O nie, trafił.
Ten już... Ten już ma nitro... No i dupa.
Ja pier...
O ja pierdolę.
Nie, no kurwa, trafił ten. Dobra, chodź polatać.
Ten jeden, ten jeden mi się wydaje, że on dobrze gra, ale ten drugi mu tam przeszkadza bardzo. Ten Note. On strasznie słabo gra. Dobra, nam się, może nam się uda.
Dobra, leć tam. Ja będę latał.
Ej, dobra, dobra.
Pana mnie, pana mnie, nagrywaj.
Nie. No jestem tak blisko.
Lecę, lecę. Latam.
<laughs> No ale też latasz po ścianie, kurwa. Gdzie jest piłka? Tutaj jest.
No pokażę ci zaraz, jak latam.
Pięknie. Co ty zrobiłeś? Czemu ty to do góry żeś kopnął?
No bo nie trafiłem do końca.
No i już koniec. Czemu cały czas mysz...
Latam. <laughs> Nie.
Czy to ja przez przypadek dotknąłem tą piłkę?
A zobacz, jak idealnie spadłem tą piłkę. A, zacząłem latać, już spadam, ale chłop oczywiście tam był.
Ale tragedia. My gramy tragicznie.
Mogłeś go rozwalić.
Czemu my na nagraniach? Czemu my na nagraniach właśnie tak chujowo gramy, a na przykład jak nagrywamy film, a ja na przykład jak nie nagrywamy filmu, to umiemy chociaż jedną bramkę strzelić.
Dobrze, dobrze, podbiję ci, podbiję. I tutaj strzeliliśmy.
No co za pudł! <laughs> Dobra, czekaj. Polecę w ten sposób.
Latam.
No, ten shift działa tak do dupy.
Shifta się nie opłaca w ogóle używać. To jest taka do dupy rzecz. Zobacz, patrz na to. Ja chciałem przyhamować i patrz, jak shift mnie wybił. Ja nie mogłem nic zrobić. Na bramce go wywaliłem.
Idę latać sobie.
Ten, co też trafić w piłkę nie umie tak jak my. Nie da się. Masakra.
Co ja robię?
Wiem, jak nazwę film. Sześć miesięcy przerwy nie oddaję. <laughs> Albo oddaję, zobaczymy. Dobra, dawaj do... Dawaj do menu. A, bo tu jacyś wy weszli. Za tamtych jak wyszli, tak? Nie. Dobra, wyjdź do menu. Dawaj, wyjdź do menu. O Boże, to było tragiczne.
Mhm.
Nie, kolejni muszą być gory, gorsi, naprawdę. Mm, cukrzyca, czekolada, dobra. Dobra, da.
Spokojnie, jest coraz lepiej.
Dawaj, gramy jeszcze raz. Ewan, po prostu Ewan. <laughs> Czemu ktoś ma nazwę Ewan? Po prostu swoje imię. Pięknie Ewana zniszczyły.
No mi tak nas rozpierdoli.
I tak nas rozpierdolą.
Dobra, odbitka.
Brawo. Rafen jest dobry, dobra. Rafen ma chyba jakiegoś skina z... No, jak jego dogonić nie mogę z nitrem? Jak on dopiero go użył.
Ło, kiwka, kiwka! No i lagi mam.
Gol? No i lagi mo.
Nie będzie wolno.
Ale blisko.
Bo Rafel tu zaraz się wpierdoli.
Sorry. No i gol.
No lagi dostałem akurat, no.
Dobra. O, jest! Mam piłkę. Miałem piłkę. Mam piłkę. Nie mam piłki. Nie, ale ten Rafen jest jakiś pojebany. O, dobrze.
Jak on to trafia?
O, trafiłem! Widziałeś to? Widziałeś to? Masz to w Polsce?
No nie, bo lagi. Teleportuje mnie.
Czemu akurat teraz masz lagi? Jak zaczynamy mieć jakąkolwiek przewagę. Ale ten koleś to w powietrzu trafia, człowieku. A mogłem podejść na drugi kąt.
O! Aj, nie było dobitki.
Czekaj, rozwalę tego prosa. Będzie jakiś spokój.
O, nie trafił, nie trafił.
Przepraszam, <laughs> było blisko, przepraszam.
Przeprosił.
Nie wiadomo kogo, ale dobra.
Dobra. Zabieram, zabieram.
Lecisz, lecisz!
No zatrzymał!
Mm, sam sobie strzelił!
Samobój, samobój!
Sam sobie strzelił. Patrz na <laughs> Sam sobie strzelił typa.
Przepraszam, przepraszam. Ale jest.
<laughs>
Grany. <laughs> Zobacz to, zobacz to.
Dobra. Wygrywamy, dobrze.
Ty, ty.
Ale mi wybił. On chyba cheaty coś zaczyna konfigurować, bo stoi. Stoi typ, dobra. Mamy szansę. Lecisz! Pięknie. Mamy to. Wygrana. Ale koleś stoi. Koleś po prostu stoi.
Wygrałem dwa zero.
Niemożliwe.
W poprzednich meczach traciliśmy co najmniej trzy bramki, żeby coś.
No. No. No ale ten koleś ten A F kuje, więc to i tak trochę tak sticky. Stinky. Oj.
Aha.
Aha. <laughs> Poprzez poddanie.
Jest?
Nice. Essa. Essa.
Dobra, ostatni mecz. Starbase Ark. Już mi się nie podoba ta mapa. Za dużo nawalonych kolorów. Nie wiem czemu, ale zawsze mapy, które, mapy, które za bardzo się wrzucają w oczy, mi się strasznie nie podobają.
Super jest.
Bo po prostu za dużo jest na ekranie kolorów. I nie, nie jestem daltonistą.
O.
O, dobrze. Lecę, lecę, lecę. Aj, ale blisko.
Nie.
To było już takie bliskie. Dobra, lecę, lecieć na bramkę, czy ty lecisz?
Co on robi?
Ty leć na bramkę, na bramkę!
Nie wiem.
Ci ludzie w tym domu są... Brawo!
Jest!
Brawo! Nareszcie. O, brawo.
Nareszcie coś grałem.
Nareszcie coś zacząłeś grać, nie? Bo ty jesteś lepszy ode mnie ogólnie.
Pa, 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 pa.
No i pięknie.
Doświadczenie.
Ile masz to godzin? A, pewnie nie sprawdzisz.
Nie wiem.
Ja też nie wiem. Ja mam na pewno bardzo mało. Z pięćdziesiąt... dwadzieścia? Może?
Brona. Dawaj, dawaj, dawaj.
Wybiłem to jakoś, czekaj. Jest, jeden na kasację poszedł. Pięknie.
Nice, nice. Dawaj, lecisz, lecisz po to.
A, ten koleś wrócił. A nie trafił! Aha. Gol! No nie, dawaj.
No nie, nie będzie.
Ajaj. A mogłem mieć gola. Albo ty.
E, bronisz, bronisz? Bo mnie nie ma.
Obroniłem. Z połowy wybroniłem tą piłkę.
O! Nice, nice.
Jakoś ją spowalniam, ale na ile to nie wiem.
Ładnie, ładnie.
A ja dobry obrońca. Dobra. Czekaj. Dobra, tu jest piłka. Nie trafił w tą piłkę. Jest, to jest dla mnie szansa. Nie ma.
Dobra.
Gdzie ta piłka? Skąd ona się tu znalazła? Ja ją tam wybiłem. Dobrze, że chyba przeskoczyłeś nade mną, bo normalnie ta piłka... Nie! Nie, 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 nie. A, nie miałem szans.
Czemu ja zwalłem?
No, no ale już nie miał, nie mieliśmy szans.
No ale raczej nie.
Już nie mieliśmy szans. Myślałem, że jakkolwiek to wybronię, zobacz. No stuprocentowa.
Lecisz, lecisz, lecisz.
<clears throat> Ale to zrobiłem.
Nice, nice.
No ale teraz ta piłka... Czemu ona tak wylatuje czasami całkowicie do góry, a czasami w ogóle nie chce wylatać? Dalej! No co ty?
No nie, da się.
Nie! Wybij to!
Nie!
<laughs> Czemu ty na tym... <laughs> Czemu ty nad tym przeskoczyłeś?
Co tu się dzieje?
Ja nie wiem. Ja ci mówię, ta mapa po prostu na nas źle działa. Jest, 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 jest! Aj, wybił to.
Kurde.
Czemu on nigdy nie wybija takich piłek? I musimy tak czekać na nich. A przy takiej sytuacji to wybija na sto procent. Ja nie, ja nie mam jak skręcić do nich. O nie! No i dupa.
Kurde. O nie, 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 nie.
Stuprocentowa sytuacja, biegnij. O nie, nie wybiłem tego tak jak chciałem. Dawaj, broń! Dobrze.
Wybiłem.
Brawo. Brawo.
Dobra, dobra, lecisz, lecisz, lecisz.
Dzięki za popchnięcie.
Popchnąłem cię.
Nie, nie uda się.
Ja, mnie nie ma, mnie nie ma. Res, jestem, jestem.
Dobra, broń. Broń, bo nie mam mnie na bramce. Nie trafiłem! Taki dziwny rurociąg zrobiłem. <laughs> Rurociąg.
Trafiłem ja, trafiłem.
Gdzie jest? Tutaj, dobra.
Na skrzydle jestem. Mam dobitkę, mam dobitkę.
Dawaj, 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 na środek.
Jest!
Mamy to.
Pięknie.
To już było dobre.
Możecie się bronić teraz.
To idealnie zrobiliśmy, patrz.
No, wrzutka była i dopicie.
Pięknie.
Zajebiście.
To zrobiliśmy pięknie. Tu się muszę sam pochwalić. Tu zrobiłem po raz pierwszy chyba dobrą rzecz w, w tej grze. Ej, szybko, szybko na bramka.
O kurde.
Pojedziesz, pojedziesz? Spróbuję go zniszczyć. Dobra.
Nice.
Zniszczony.
Gra, gra.
Dobra, ja mam piłkę. Nie mam. Czemu nie... Myślę, kurde, jakby tego, ten typ się trochę długiej, dłużej respił, to mógłbym im to trafić. Uważaj!
Nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma.
Dobra. <laughs> Kolejny raz go do kasacji wysłałem. Czekaj, zniszczę tego. Nie! Jak ja w niego nie trafiłem? Prosto w niego jechałem. Lol. O nie.
Ale strzał.
O nie.
Nie ma, nie ma.
Dobra.
Oj.
Dobra, mamy szansę, mamy szansę. Gdzie jest ta piłka? Tutaj. Dobra, wygraliśmy to chyba. Musimy teraz przetrzymać. Jest!
Graliśmy, tak.
No jest dwa jeden dla nas.
No i jeszcze sekundy jest tam.
Co to było? Czekaj, bo ja leżę. O nie. Dobrze. Gol, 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 gol.
Dobra, stoję. Ja się cofam na bramkę dla bezpieczeństwa już.
Ale, ale laga miałem.
<laughs>
Co? Ja tej piłki nie dotknąłem.
Samobój.
Ja tej piłki nie dotknąłem.
Samobója se walnął.
Ja miałem laga. <laughs> Patrz. Ja miałem laga.
Zobacz to.
<laughs> Dobra, nice.
Chłopik się poddał.
Dobrze. Pięknie. No poddali się już. Dobra, to co? Na tyle. Na dzisiejszy odcinek spoko wyszło.
No.
Myślałem, że będzie gorzej. Nie żeby coś. Dobra. O, dostałem jakiś schemat, nice. Dobra, więc na tyle. E, widzimy się w kolejnym... Dawaj domena. Widzimy się w kolejnym filmie. Na razie. Cześć!